No kochani, jak mówił nasz były premier Kazimierz Marcinkiewicz, jest, jest, jest. 08, 08, 8 sierpnia wreszcie w 2021 roku znajduję pierwszego borowika szlachetnego, boletusa. No super sprawa. Myślałem, że znowu będzie grzybobranie, że tylko same gołąbki, muchomorki i inne takie tam badziewiaki. Wreszcie coś lepszego i to ten najlepszy u nas w Polsce. O. Piękny, młody, dorodny. Prawdziwek, prawdziweczek, borowisio. O. Młodziutki, niezjedzony przez ślimaki. Mam nadzieję, że nie zarobaczywiony. Więc jest satysfakcja. Szukamy dalej. Może jeszcze jakieś inne się pokażą. No już kochani, wracam z Reksiem do domu. Minąłem autostradę i jestem na swojej ulicy. I tak się zastanawiałem, czy tu wejść do zagajników przy mojej ulicy, czy sobie dać spokój. Biłem się z tą myślą dłuższy czas, ale mówię, a wejdę tam. Mam chwilę czasu. I proszę bardzo. Na skraju już pierwszego zagajnika. Piękny borowisio, prawdziwek. Proszę bardzo. Piękniutki. Jak tu jest na skraju, to się rozejrzę, może będzie więcej. Także dzisiaj naprawdę fajne grzybobranko. Znów przeszedłem raptem kilka kroków. Się zastanawiałem, czy brać koszyk, czy tak się tutaj rozejrzeć, połazić. Wziąłem koszyk. Ledwo do ręki go wziąłem, a tu proszę bardzo, jaki wielki. Jaki piękny okaz, jaki twardy. No nikt tu nie chodził, bo tu takich to by nikt nie przeoczył. Jestem mega zadowolony, że tu przyszedłem dzisiaj. Super miejsce, super temat, piękne, prawdziwe. Borowiki niesamowite, jak z bajki. Kolejnych kilka kroków i trzy borowiki w jednym miejscu. Dwa takie ciemnobrązowe, jeden młodszy tu, jaśniejszy. Koszyk zaraz będzie pełny. Zaczynam się martwić, co będzie dalej. Mam siateczkę w razie gdyby. Tak na wszelki wypadek wziąłem, że w razie jakby była klęska urodzaju, to żeby sobie dać radę. No ale to by był optymistyczny wariant i tak jest już mega, super, hiper, no po prostu grzybowy odlot, no. 15 sierpnia, Dzień Wojska Polskiego, tam Matki Boskiej, jakiejś tam Lwowskiej. Super dzień dla mnie. I chyba dla wszystkich grzybiarzy, bo widzę tam po YouTubie, że ludzie piękne grzyby zbierają też. I mnie się dziś pofarciło i jest super.
Koszyk postawiłem, nie ma sensu z nim latać. Znów kilka kroków. Znów borowik, proszę bardzo, jak moja dłoń, prawie kapelusz. Piękny, żółciutki od dołu. No poezja, poezja grzybobrania.